Dzisiaj poważny sprzęt. Vaderstadt Rapid, sześciometrowy, z agregatem talerzowym. Jadę siać rzepak, dwudziesty sierpień. Wczoraj popadało, ale dzisiaj pięknie obsycha. Spróbujemy coś posiać. Mam tutaj do obsiania w sumie dwa pola tylko. Tutaj jest taki mniejszy kawałek, trzy i pół hektara. Tam jest siódemka. Masa i już nowym, nie powiem czym, bo no może trochę śmieszne, ale mamy kolejny nowy nabytek w tym roku. No jeszcze tyle maszyn nigdy nie kupiliśmy w ciągu jednego roku. Fakt faktem są to używane maszyny, no ale dla nas są nowe. Są zachodnie, lepsze. No jest maszyna do uprawy, ale to później pokażę, co jest nowym nabytkiem. Nie będę na razie mówił, z daleka i tak nie widać. Widać tam Masaja, coś tam ciągnie, ale jaka ta maszyna, na razie nie zdradzę. Powiem, że zawsze chciałem taką maszynę kiedyś mieć. No i tyle. Dobra, trochę się stresuję tym sianiem tego rzepaku, bo tak, po pierwsze, że pierwszy raz w życiu sieję siewnikiem sześciometrowym. Pierwszy raz w życiu sieję w ogóle tym siewnikiem i ee, no nie wiem, jak to wychodzi. Próby kręcone robiłem, niby tam według jakichś tych książek, serwisówek ustawiałem. No miejmy nadzieję, że to wszystko wypali i że wszystko będzie ok. O, masz silosy. Dobra. Dobra, idę sobie wyciągnąć blokadę. Może się skoncentrować teraz na ustawianiu. E, później powiem, jak idzie. Dobra, obsiałem sobie w koło. E, tam zasiałem taki klin mały. No w sumie mam już zasiane jeden przecinek zero dziewięć hektara. Zastanawiacie się, czemu jadę połową siewnika? No to czekam na odpowiedzi w komentarzu. Dlaczego sieję jeszcze raz po tym samym? Połową siewnika. A, to jest bardzo proste, no ale dobra. Niech będzie jakaś zagadka.
Musiałem, yy, musieliśmy przerobić opryskiwacz pod dwadzieścia cztery, mieliśmy dwadzieścia osiem metrów opryskiwacz, trzeba było go prze, e, przemienić na, znaczy przerobić go na dwadzieścia cztery, ponieważ sześciometrowym e, siewnikiem nie wyjdzie. E, taki, taki, taki rozstaw ścieżek technologicznych. No, wiązało się to z przeprogramowaniem komputera, e, z oczywiście skróceniem lanc mechanicznie, trzeba było je uciąć, no i poprzekładać sekcje, bo e, żeby było porówno e, spryskiwaczy na sekcje. I przedtem miał siedem sekcji, teraz ma wyrzuconą środkową, e, jest zaprogramowany na sześć. Zaraz tutaj skończymy, bo już niewiele zostało. O, zobaczcie, tu już praktycznie koniec przejazdów. Oczywiście, tak jak się spodziewałem, licznik hektarów już oszukuje, bo to praktycznie dojadę do końca. Yy, to będzie to, co powinno być całe pole. Dobra. Lecimy siódemkę. siedem hektarów. Masa już kończy obrabiać. Fajnie przesycha. Mamy godzinę w pół do dziewiętnastej. Nie wiem, czy zdążę to do zmroku zrobić. Sprzęt jeszcze kilka lat temu to nawet nie był w zasięgu moich marzeń. Nawet nie marzyłem, żeby taki mieć. Marzyło się o innych sprzętach. Tak, a wiem, że to są dla większości e, ludzi, którzy oglądają, to zaraz powiedzą, że to stare graty dwudziestoletnie, no ale jak się zaczynało od sześćdziesiątki, później się męczyło z dwoma starymi M T Z-ami, gdzieś tam w międzyczasie był Kirowiec, no to teraz takie sprzęty się naprawdę docenia. Może jestem dwadzieścia lat do tyłu, o, ale staramy się te maszyny kupować na bieżąco, bez kredytów. No i dobra, udało się skończyć. siedem hektarów, dziesięć po ósmej.
Co? Możliwe to? Yy, jeśli zacząłem osiemnasta trzydzieści, to mamy godzinę czterdzieści minut. Pełne pole yy, siedmiohektarowe z poprzeczakami, z klinami. No i dużo razy się zatrzymywałem, bo sprawdzałem ilość e, rzepaku, bo tak wygląda pole po zasianiu. Myślę, że bardzo ładnie. Oby tylko tak ładnie wzeszło. A i nie wziąłem klucza. No, muszę sobie kupić śrubę motylkową. Muszę kupić sobie śrubę motylkową, żeby nie latać z tym kluczem. Są takie fajne z plasticzkiem, nie trzeba klucza. Ręką się odkręca, zakręca. Ale zapomniałem sobie to zakupić. Ej. Powiem tak, bardzo łatwo się to zakłada, ale jakoś ciężko się zdejmuje. Tam się klinuje coś, nie wiem. Dobra. Rzepaku zostało tyle. Myślę, że po jednym kilogramie. E, także wysiew wyszedł e, źle. Ustawiłem na dwa przecinek osiem kilo, a już wiem, że wyszło ponad trzy. Akurat tutaj nie przeszkadza, bo tutaj są słabsze ziemie, to nic się takiego nie stało. Gorzej jakby tam wysiał z pięć kilo, to, to tak, to by był gąszcz. Ale brudna podłoga, Jezu! Jak orałem, to miałem dużo czystszą. Dobra. W górę, w górę. To w dół. No jedziemy do domciu. Zadowolony jestem. O, siedem przecinek sześćdziesiąt siedem.